Hejo, tu Dominika. I dźwięk do dzisiejszego filmiku nagrywam w nieco inny sposób, miejmy nadzieję, że tymczasowy. I jeśli oglądacie ten filmik, to znaczy, że wszystko poszło jako tako, przynajmniej, więc jest dobrze. <laughs> Chciałabym dzisiaj sobie z Wami porozmawiać troszeczkę o miłości platonicznej. Właśnie najlepiej, jeśli ten filmik byłby po prostu rozmową z Wami, a nie tylko moim monologiem, bo to nie jest tak, że ja posiadam wszelką wiedzę na temat tej miłości, czy w ogóle jakiejkolwiek miłości. I chciałabym, żeby to była taka właśnie dyskusja, wymienienie się refleksjami, które dotyczą właśnie tego konkretnego tematu. W takim razie jedyne, do czego mogę Was zachęcić, to po prostu, jeśli tylko przyjdzie Wam do głowy w czasie tego filmiku jakakolwiek myśl, piszcie ją w komentarzach poniżej, a ja chętnie się odniosę do tych Waszych myśli. No ale tak, miłość platoniczna, prawdopodobnie wszyscy o niej słyszeliśmy, niektórzy z nas kojarzą mniej więcej, z czym ona się łączy, wiąże, inni znają konkretną definicję. No właśnie, czy jest taka konkretna jedna definicja? No bo tak, miłość jest platoniczna, ale owszem, wywodzi się ona od Platona, ale nie powiedziałabym, że on jakoś tak jednoznacznie określił, jaka ta miłość ma być, a już na pewno nie powiedziałabym, że we współczesnej definicji tej miłości platonicznej jest wiele z tych słów, które właśnie Platon umieścił w swojej uczcie. Ja niestety nie jestem znawczynią starożytności, więc może te tematy genezy miłości platonicznej zostawimy. Oczywiście zachęcam Was do poczytania sobie o tym, jest to naprawdę bardzo ciekawe, ale chciałabym się dzisiaj skupić na czymś innym, czymś bardziej emocjonalnym niż takim związanym z faktami. No bo tak, bardzo często mówi się, że miłość platoniczna to jest taka miłość niecielesna, emocjonalna, w której nie oczekujemy absolutnie niczego od drugiej osoby, jesteśmy bezinteresowni itd., itd. Dla innych osób miłość platoniczna to jest po prostu związek bez seksu i tyle. To jest koniec definicji. O ile Platon faktycznie rozgraniczał tę miłość cielesną i duchową, i duchową stawiał faktycznie tak jakby nad cielesną, to ja tak się często zastanawiam, czy warto jest właśnie w ogóle rozgraniczać jakiekolwiek miłości. Już Wam mówię, o co mi chodzi. Bo okej, wymieniamy, że miłość platoniczna to musi być miłość bezinteresowna. Miłość, w której chcemy czyjegoś dobra, w której nie jesteśmy egoistami. A czy nie każda miłość powinna tak wyglądać?
Uwierzcie, że ja sama się na tym łapię i sama się w tym wszystkim gubię, jak słyszę przeróżne historie współczesnych związków i czasami naprawdę wydaje się, że między dwojgiem ludzi jest miłość, jest prawdziwa miłość. A gdzieś tam pojawia się czy to zazdrość, czy to gdzieś jakiś właśnie egoizm, wyrzucanie sobie jakichś wad na przykład. No i właśnie, wtedy moja ogólna definicja miłości powinna runąć, tak? To jest strasznie trudne i w sumie tak się teraz zastanawiam, dlaczego się podjęłam tego tematu, ale chyba właśnie dlatego, żeby po prostu zwyczajnie w świecie pobudzić taką dyskusję. I bardzo bym chciała poznać Wasze opinie na ten temat. A poza tym ja serio bardzo lubię mówić o miłości, o uczuciach i naprawdę mnie to fascynuje i fascynuje mnie szczególnie w ostatnim czasie, jak przeróżne są podejścia ludzi do miłości, do związków, do jakichkolwiek relacji. To jest po prostu fantastyczne, jak my wszyscy się różnimy. I oczywiście odkąd zaczęłam w ogóle myśleć o jakichkolwiek związkach, to moje podejście do nich zmieniało się dość znacznie, ale dopiero od niedawna jest we mnie takie staranie się o nieocenianie innych ludzi ze względu na to właśnie, jak oni kochają i jak chcą okazywać tę miłość i komu chcą tę miłość okazywać. Możecie stwierdzić, że bardzo odpłynęłam od tego naszego głównego nurtu, głównego tematu miłości platonicznej, ale szczerze dla mnie miłość platoniczna to jest bardziej część ogólnej miłości. Moim skromnym zdaniem to nie jest tak, że kochamy miłością taką, śmaką, owaką, tylko każda miłość łączy w sobie różne, różne elementy. I na pewno trzeba wziąć pod uwagę to, że wszyscy jesteśmy tylko ludźmi i popełniamy błędy. I to, że na przykład czasami czegoś zazdrościmy albo orientujemy się, że nasze zachowanie jakoś nie jest takie do końca w porządku, nie jest do końca czyste. Wydaje mi się, że to wcale nie neguje naszej miłości, tylko raczej potwierdza to, że jesteśmy ludźmi. Bardzo chciałabym poznać Waszą opinię na ten temat. Czy wierzycie w ogóle w zjawisko miłości platonicznej? Bo w zasadzie teraz serio musiałabym się zastanowić nad tym, czy w ogóle dla mnie to zjawisko istnieje. A, i pojawiło się też pytanie, czy miłość platoniczna to po prostu miłość przyjacielska. I faktycznie, jeśli chcielibyśmy się skupić na tej, powiedzmy, definicji miłości platonicznej i jeśli ja chciałabym się skupić na tym, jak ja ją odczuwam, zakładając, że ona jest, <laughs> to rzeczywiście, jeśli jest dwójka przyjaciół, którzy naprawdę ich znajomość opiera się tylko i wyłącznie na fakcie, że bardzo się lubią, są wręcz bratnimi duszami i naprawdę, naprawdę zależy im na tym, aby drugiej osobie było dobrze. Chyba niestety niewielu z nas ma takich przyjaciół albo nawet przyjaciela przez całe życie. Przez, daj Boże, kilkadziesiąt lat naszego życia będziemy mieli prawdopodobnie wielu przyjaciół. W pewnych momentach będzie się okazywało, czy byli to prawdziwi przyjaciele, także czy była między nami ta miłość platoniczna. I tutaj to słowo miłość uważam, że zdecydowanie nie jest na wyrost. Bo nie wiem jak wy, ale ja uważam, że miłość to nie jest tylko uczucie, które łączy na przykład dwójkę zakochanych, czy rodziców i dziecko, czy w ogóle członków rodziny. Ale miłość możemy spotykać po prostu na każdym kroku. Możemy jej doświadczać z każdą osobą, którą spotkamy na swojej drodze. Jakkolwiek dziwnie to brzmi, ale w moim przekonaniu po prostu miłość przybiera przeróżne formy i objawia się w przeróżnym stopniu, nasileniu i sama jej istota na pewno jest czysta, piękna, no tylko my czasami coś tam bruździmy w niej, bo taka jest nasza natura, tak myślę. O, Jezu, jak się filozoficznie zrobiło. Wybaczcie, ja jakoś tak, ja wcale nie żartuję, ale mając ten mikrofon teraz w dłoni, w ogóle ja nie wiem nawet, czy go widzicie, ale mam mikrofon w dłoni, to jakiś taki zupełnie inną atmosferę tego filmiku poczułam. Czuję się, jakbym nagrywała co najmniej jakiś, nie wiem, podcast czy coś w tym stylu, co miejmy nadzieję wkrótce również nastąpi. Zerkam niestety cały czas w dół, bo po prostu sprawdzam cały czas, czy się dźwięk nagrywa, bo różnie z tym bywa. Także no jest to na pewno nietypowy filmik i na pewno zaliczę go do tych moich psychologicznych, amatorsko-psychologicznych pogadanek. Ale dajcie koniecznie znać, na jaki tego typu temat chcielibyście, żebym tutaj pogawędziła. Bo ja strasznie lubię tak analizować różne rzeczy pod takim kątem, no mocno amatorsko, właśnie filozoficzno-psychologicznym. Chociaż chciałabym, żeby z każdej takiej pogadanki każdy z Was mógł coś, choćby coś malutkiego wyciągnąć. A dzisiaj to nie wiem, mam wrażenie, że tylko tak sobie pogadałam, pogadałam i czy coś z tego wyszło? Zobaczymy w montażu. No, także to chyba na tyle. Jeśli ten film Wam się spodobał, koniecznie zostawcie kciuka w górę i bardzo proszę Was o udostępnienie go Waszym znajomym, jeśli tylko stwierdzicie, że im również może się on spodobać, albo nawet w jakiś sposób im pomóc. Serdecznie, serdecznie dziękuję osobom, które wspierają finansowo ten kanał. Teraz na ekranie pojawi się lista tych osób, a jeśli ktoś z Was jest zainteresowany takim wspieraniem, chciałby przeczytać o bonusach, które są związane z tym wspieraniem finansowym, to koniecznie zerknijcie do opisu pod filmikiem. Tam są linki, w których wszystkiego się dowiecie. Także zapraszam serdecznie. I no cóż, myślę, że na mnie już czas. Jeśli oglądacie ten filmik, jeśli słyszycie ten mój głos w tym filmiku, to jest po prostu cudownie. Sukces największy ever. O, i bardzo Was proszę, żebyście dali znać, jak odbieracie ten głos. Mój aktualny. Może to być troszkę dziwne i bardzo nieprofesjonalnie, że trzymam w ręku mikrofon, a nie postawiłam go sobie gdzieś, ale prawdę mówiąc, jakoś tak logistycznie, ustawieniowo lepiej mi pasowało go trzymać. Dobra, koniec tłumaczenia. Mam nadzieję, że jest wszystko ok. No dobra, no to ja teraz idę, widzimy się już za tydzień w piątek.